Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie. Na sport zaprasza sponsor programu Stacja Demontażu Pojazdów Lubin, ulica Kolejowa dziewięć. Złomujemy pojazdy kompletne i niekompletne. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.
Piłkarze K G H M Zagłębia Lubin staną przed szansą na zanotowanie pierwszego zwycięstwa w sezonie dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Dzisiaj o godzinie osiemnastej podopieczni Adama Buczka podejmować będą zespół Cracovii. Wciąż bez zwycięstwa w rozgrywkach pierwszej ligi pozostają piłkarze Miedzi. Legniczanie w czwartej kolejce spotkań na zapleczu Ekstraklasy zremisowali bezbramkowo na własnym stadionie z Okocimskim Brzesko.
Nie udało nam się wygrać, tylko zremisowaliśmy zero zero. No i teraz przed nami seria dwóch meczów wyjazdowych z bardzo trudnymi rywalami, bo jedziemy do Katowic, gramy w sobotę, a później jedziemy do Bełchatowa. Szukamy pierwszego zwycięstwa na jesień i mamy nadzieję, że uda nam się wygrać w Katowicach. Musimy się pozbierać po tym, co, co, po tym takim początku, gdzie nie wygrywamy, a tylko remisujemy i dla nas jest to stanowczo za mało. No ale jesteśmy pełni nadziei, pełni wiary.
Po czterech kolejkach Miedź ma na swoim koncie trzy punkty i zajmuje piętnaste miejsce w tabeli. Kolejnym przeciwnikiem podopiecznych Rafała Ulatowskiego będzie G K S Katowice. Mecz kontrolny w ramach przygotowań do nowego sezonu rozegrały zespoły Zagłębia Lubin i Miedzi Legnica. Lubinianie musieli sobie radzić bez dwóch kontuzjowanych bramkarzy. W kadrze na sparing zabrakło także kołowego Michała Stankiewicza.
Podczas startowania y, poczułem y, ukucie w łydce w prawej nodze. Na szczęście okazało się, że jest to tylko naciągnięcie, nie jest rozerwany mięsień. Także myślę, że od jutra już powoli ruszę z treningami, także, także no, nie jest to na tyle poważna kontuzja, żeby, żeby więcej niż na tydzień wyeliminowała mnie z treningu i z grania.
Dla zawodników pierwszoligowej siódemki Miedź Legnica mecz z Zagłębiem był drugim meczem kontrolnym. Do nowego sezonu legniczanie przygotowywać się będą na własnych obiektach.
Zaczęliśmy przygotowania od pierwszego sierpnia na własnych obiektach. Zaczynamy cykl gier sparingowy. Graliśmy ze Świdnicą, drugi sparing dzisiaj z Lubinem. W sobotę jedziemy na taki dwumecz z Wągrowcem i z Kaliszem. No i zobaczymy, co to dalej będzie.
Mecz sparingowy w Lubinie zakończył się pewną wygraną gospodarzy trzydzieści siedem do dwudziestu sześciu.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie.
Sportowych emocji na najwyższym poziomie życzy sponsor programu firma Meblarz Lubin, ulica Towarowa jeden.
Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.